O godzinie 9:09 do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce wpłynęło zgłoszenie o pożarze w miejscowości Trofimówka w gminie Janów, stodoły, w której znajdowały się zwierzęta. Po dojechaniu na miejsce zdarzenia okazało się, że zapaleniu uległ budynek warsztatowo-garażowy znajdujący się obok stodoły. Zadaniem strażaków było zabezpieczenie miejsca zdarzenia oraz ugaszenie pożaru i niedopuszczenie do rozprzestrzenienia się ognia na sąsiednie budynki. Na miejscu działały dwa zastępy z OSP Janów, po jednym zastępie z OSP Dryga oraz OSP Przystawka, dwa zastępy z OSP Korycin, a także dwa zastępy z JRG Sokółka oraz wóz operacyjny z JRG Sokółka. W zdarzeniu nikt nie odniósł żadnych obrażeń. Akcja trwała do godziny 10:55.